Oh, sorry, sorry for my late. Or sorry for being late. Dowiedz się w dzisiejszym angielskim bezbłędniku.
Hi, sorry for my late. The traffic was horrible today.
Kiedy jesteśmy spóźnieni, po polsku często mówimy przepraszam za spóźnienie. I kiedy tłumaczymy sobie to na angielski, często wychodzi coś takiego. Sorry for my late. Late to nie jest spóźnienie. Late to jest przymiotnik. Późny albo spóźniony. Teraz jeżeli chcemy powiedzieć poprawnie po angielsku przepraszam za spóźnienie, powiemy sorry for being late albo sorry for running late. Przepraszam za bycie spóźnionym.
Hi, sorry for being late. The traffic was horrible today.
No worries. Jacob just called me to say he's running late. We'll start the meeting later.
Sorry for running late, guys.
<laughs> Yeah.
<laughs> Literally running.
To już wszystko w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, aby polubić ten filmik, jeżeli Wam się podobał. Zachęcamy też do śledzenia nas na mediach społecznościowych. Do zobaczenia następnym razem.